Roblox sobie nie radzi. Tak jakby. Od ostatniego filmu wydarzyło się wiele ciekawych rzeczy i dzisiaj krótko omówię trzy tematy. Roblox banujący komunikację osób powyżej 16 roku życia z osobami poniżej 16 roku życia pokazuje, że może i jakieś rozwiązania mają, ale nie są one zbyt dobre, co później uargumentuję. Dodatkowo platforma ewidentnie nie radzi sobie z graczami, którzy są częstymi bywalcami gier typu Kondo. A na rozluźnienie atmosfery przytoczę ciekawy statement KreekCrafta, który wywołał niemałą dyskusję na Twitterze. Na zakończenie opowiem więcej o planowanym maratonie oraz o dwóch konkursach, w których do wygrania będzie łącznie 4000 robuxów. Także warto zostać do końca, ja tymczasem nie przedłużam i lecimy do odcinka. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, a podobają się te materiały, to wiesz, co robić. Roblox ostatnio rozpoczął w Australii w formie testów oficjalny ban komunikacji pomiędzy starszymi i młodszymi użytkownikami platformy. Cały ban polega na tym, że osoba, która ma poniżej 16 roku życia, nie będzie mogła w żaden sposób skontaktować się z osobą, która ma więcej niż 16 lat. Oczywiście działa to też w drugą stronę. Zablokowany w takim przypadku jest czat w grze, voice chat, a nawet czat na stronie Robloxa. Warto jednak zrozumieć kontekst całej sytuacji. Cała zmiana na chwilę obecną ma miejsce w Australii, która aktywnie chce zbanować social media, w tym Robloxa, dla osób poniżej 16 roku życia. Całość jest dokładnie opisana na oficjalnej stronie rządowej tego kraju. Powodów jest wiele. Rząd Australii argumentuje to oczywiście standardowo bezpieczeństwem najmłodszych czy szkodliwym wpływem social mediów na psychikę tychże. Rodzice będą mogli również dla każdego, kto ma poniżej 16 roku życia, zablokować funkcję klasycznego czatu czy voice chatu. Wedle tego, co możemy zobaczyć na tej stronie, osobami dorosłymi na Robloxie będą postrzegane wszystkie osoby 16+, a jakakolwiek komunikacja pomiędzy nimi a osobami postrzeganymi przez Robloxa jako dzieci zostanie całkowicie wyłączona. Roblox zatem, będąc niejako w przymusie, żeby zrobić coś, aby nie zostać zbanowanym w Australii, która jest jego dość dużym rynkiem, musiał podjąć jakieś działania. I ten właśnie ban ma być takim przeciwstawieniem się tej blokadzie. Zatem wszystkie konta, które mają ustawiony wiek poniżej 16, będą ustawione domyślnie na prywatne, co ma na celu blokadę możliwości kontaktu z osobami poniżej 16 roku życia przez tych powyżej tego wieku, bez zgody rodzica. I na tym mogłoby się to zakończyć, gdyby nie jedna ważna rzecz. Roblox zapowiedział również, że do końca roku funkcja ta zostanie rozszerzona na wszystkie kraje. Już wkrótce zatem, jeżeli ktokolwiek będzie chciał skorzystać z Robloxa i nie zeskanował wcześniej swojego ważnego dokumentu, żeby potwierdzić wiek, zostanie poproszony o przesłanie swojego zdjęcia, które następnie zostanie sprawdzone przez sztuczną inteligencję pod kątem wieku. Taka zabawa w zgadnij, ile mam lat po twarzy. A jeśli AI uzna, że czyjaś twarz nie wygląda wystarczająco dorosło, konto zostanie oflagowane jako 15 minus. I wtedy te restrykcje, blokady czatu i tym podobne wejdą w życie dla takiego konta. Jeżeli natomiast konto zostanie oflagowane jako 16+, wtedy Roblox będzie to traktował jako konto dorosłego użytkownika. Oczywiście chyba nie muszę mówić, z jakimi zagrożeniami się to wszystko wiąże. Po pierwsze to znowu przesyłanie swoich danych korporacjom, A po drugie, dobrym przykładem będzie tutaj KreekCraft, który prawie stracił swoje konto na TikToku, ponieważ sztuczna inteligencja uznała, że jego twarz wygląda na twarz osoby poniżej 13 roku życia. Osobiście uważam, że ta zmiana jest po prostu zła, ponieważ wiele gier na Robloxie potrzebuje wręcz komunikacji pomiędzy graczami, czy to na voice czacie, czy na klasycznym czacie. Dodanie takiej opcji może pozbawić jedną dużą grupę osób na Robloxie jakiegokolwiek kontaktu z tą drugą, równie dużą grupą. A to wszystko ze względu na walkę z szemranymi osobami, które oczywiście są problemem, no ale nie oszukujmy się, takich jest mimo wszystko jednak mniejszość. I sposobów na rozwiązanie tego problemu na pewno jest więcej niż od razu opcja atomowa i całkowita blokada komunikacji. Na chwilę obecną pozostaje jednak mieć po prostu nadzieję, że ktoś w Robloxie sobie to jeszcze przemyśli, bo zmiana ta może mieć duży wpływ na jakikolwiek fan z rozgrywek dla wszystkich grup wiekowych, a zwłaszcza w grach wymagających komunikacji. Bo jeżeli to zostanie faktycznie wprowadzone, to powoli chyba sobie trzeba zacząć szukać dodatkowej gry do robienia z niej filmów. Tak czy inaczej, napiszcie, jaka jest wasza opinia na ten temat w komentarzu. Chętnie posłucham opinii ekspertów i zachęcam wszystkich do dyskusji. Roblox z jednej strony wrzuca te wszystkie blokady, a z drugiej strony nie potrafi sobie poradzić z szemranymi osobami w normalny sposób. Ostatnio na kanale Ruben Sim został wrzucony film, który mocno nakreśla całą sytuację. Ruben zarzuca Robloxowi, że nie potrafi poradzić sobie z falami osób, których ulubionym typem gier są gry typu Kondo. Dodatkowo w piękny sposób nakreśla, że statementy Robloxa są często warte tyle, co 100 zł przed denominacją. Pokazał to na przykładzie wystąpienia, w którym Roblox zarzekał się, że jest w stanie poradzić sobie nawet z zakodowanymi wiadomościami w opisie konta na Robloxie. Funkcja ta jest raczej wszystkim dobrze znana, no ale jest też używana przez creepów do wpisywania tam obrzydliwych rzeczy. Jak już wcześniej wspomniałem, takie wiadomości często są kodowane na przykład w formie alfabetu Morsa i spoiler, Roblox nie radzi sobie z wykrywaniem tych rzeczy. Przykłady? Proszę bardzo.
It's really easy to bypass, and Morse code is one of the ways that people will bypass it. Their CEO actually did an interview where he said when certain young people are trying to jump off platform, we're even preventing these cryptographic cases. No, you're not. Case in point, here are all of the bios of accounts in our database that had Morse code. David, you're not stopping shit. Most of these I cannot show on YouTube because they're really bad. I'm only here to off in studio.
Dodatkowo Ruben pokazuje stworzony przez niego system do wykrywania takich kont oraz flagowania ich w bazie danych, dzięki czemu każdy, kto zaimplementuje ten system do swojej gry, automatycznie jest chroniony przed takimi osobami poprzez automatyczne bany. Da się, No da! To dlaczego Roblox jako multimiliardowa korporacja wciąż nie jest w stanie osiągnąć tego cudu techniki? Każda osoba, która jest w grupie, które są wykrywane lub ręcznie oznaczone jako nieodpowiednie, każda osoba, której profil wygląda podejrzanie poprzez na przykład opis lub nick, która pisała niestosowne rzeczy na czacie, może znaleźć się w tej bazie danych i zostać zbanowana ze wszystkich gier, które ten system wprowadzą. Czemu Roblox zatem nie jest w stanie zrobić tego systemu, skoro mała grupa osób potrafi to zrobić? Lepszego przykładu tego, jak korporacje mają tak naprawdę wywalone, dawno nie widziałem. Ze swojej strony mocno kibicuję, aby system ten wciąż się rozwijał, bo gdy Roblox zawodzi, to przynajmniej community jest w stanie się zebrać i stworzyć własne mechanizmy prewencji. A jaka jest wasza opinia? Napiszcie w komentarzu. Teraz obiecane rozluźnienie atmosfery. Ostatnio na Twitterze KreekCraft wrzucił ciekawy statement, który wywołał niemałą dyskusję. W poście, który jest odpowiedzią na wcześniejszą wiadomość od Roblox RDC, możemy przeczytać. Gry typu Brainrot są zdecydowanie fajniejsze od większości starych gier na Robloxie. Wybaczcie, ale stare gry Obby czy Tycoon były po prostu nudne. I ten post rozgrzał ludzi do czerwoności. Pojawiły się argumenty w jedną i w drugą stronę. To jest po prostu zły tok myślenia. Nie można nawet nazwać Steal a Brainrot grą, bo ma w sobie tyle gównianych, powtarzalnych zadań typu chodzenie w te i we w te do swojej bazy. Stare Tycoony to było literalnie kliknij przycisk i poczekaj godzinkę. To jest literalnie Steal a Brainrot. Nie, to literalnie nie jest. Okej, to czym on jest w takim przypadku? Chodzisz do baz, kradniesz brainroty, kupujesz brainroty i rebirthy, żeby zdobyć lepsze itemy i łatwiej kraść kolejne brainroty. I to się powtarza. Więc to jest literalnie typowy tycoon, prawda? Nawet nie dorasta do pięt starym sandboxowym tycoonom z lat 2015 do teraz. I nie możesz nawet użyć argumentu, że była to tylko mała część gatunku, ponieważ były to jedyne gry, które często pojawiały się na stronie głównej. Nie można nawet powiedzieć, że Steal a Brainrot jest fajny. Literalnie nie robisz tam nic, dopóki nie zespawnuje się dobry brainrot. W grach Obby przynajmniej robiło się parkura. Kradzież brainrotów od dzieci i słyszenie, jak płaczą przez voice chat, jest zabawne.
Ratio, twoja opinia płonie!
Jak więc widać, komentarze są mocno podzielone, a dyskusja wciąż otwarta. Osobiście uważam, że obecne gry typu Brainrot przede wszystkim są po prostu inne niż stare tycoony z przyciskami. Jednakże nie uważam, aby jedno czy drugie było lepsze lub gorsze. To są po prostu różne typy gier, a sam Steal a Brainrot zdecydowanie jest w stanie przynieść trochę funu, a fakt jest też taki, że każda era Robloxa ma swoje gry, w których nic się nie robi. Kiedyś tycoony, potem symulatory, poprzez gry RNG, aż do gier typu Brainrot. Tak już po prostu jest i to pewnie tylko kwestia czasu, aż pojawi się nowa tego typu gra i znowu ludzie będą się ze sobą spierać. A jaka jest wasza opinia na ten temat? Coś czuję, że jest to temat do dyskusji w komentarzach.
No i mamy to. Zaczął się październik, miesiąc dyń oraz idealna pora na zrobienie maratonu. Maratonu, który został troszeczkę opóźniony przez moje problemy zdrowotne, w wyniku których niezbyt mogłem wyraźnie mówić i nie miałem jak nagrać dobrego materiału. Natomiast w końcu jestem w stanie nagrać dla was głos, co zresztą słychać. Na kanale możecie już zresztą zobaczyć zaktualizowany baner, w którym możecie zobaczyć wszystkie daty, w których będą pojawiać się filmy oraz konkursy. Pomimo lekkich problemów zdrowotnych z końca września, w wyniku których moja mowa w tym filmie może jeszcze być nieco mniej wyraźna, jestem bardzo pozytywnie nastawiony i październikowy maraton oficjalnie uważam za otwarty. Przechodząc do konkursów, to odbędą się dwa tego typu wydarzenia w październiku i w każdym do rozdania będę miał po 2000 robuxów. Łącznie zatem będzie to aż 4000 robuxów. Dodatkowo w połowie i pod koniec października planuję wrzucić filmy w formacie już znanym na kanale z filmu Jak korporacje przejmują Robloxa lub bardzo podobnym. Jest zatem na co czekać, a ze względu na opóźnienie w tym materiale newsów zebrało się już tyle, że od razu mogę siadać do kolejnego filmu newsowego. Daty publikacji każdego filmu macie na banerze, który możecie zobaczyć na kanale. Tymczasem dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Widzimy się już w kolejnym materiale i cześć!